Szkicowanie wykresu funkcji kwadratowej. Szkicowanie sobie poćwiczymy na postaci ogólnej funkcji kwadratowej, natomiast będę tutaj mówiła też o wskazówkach w przypadku, gdyby to były inne postacie, co robić, żeby też ten wykres narysować. Mamy przykład A, mamy funkcję o takim wzorze, tutaj na zielono. No i pierwsze co, jeżeli to jest postać ogólna, to wiemy, że tutaj ten współczynnik c to jest punkt przecięcia z osią y, tak? Więc ja wiem, że mogę sobie tutaj ten punkcik narysować. Czyli rysuję sobie najpierw ten punkt. Ja tutaj już tą funkcję mam narysowaną, ale będę Wam po kolei omawiała, skąd ten wykres się wziął, tak? Bo tutaj go nie chciałam rysować odręcznie z tego względu, że może nie wyszedł mi aż tak ładnie i zgrabnie. Dlatego będziemy omawiać po kolei, skąd, no jak on w ogóle powstał. Czyli najpierw sobie narysowałam taką kropeczkę w punkcie 5, ponieważ jest to punkt przecięcia z osią y. Następnie wiemy, że funkcja kwadratowa posiada oś symetrii. Czyli wyznaczam sobie i rysuję sobie tą oś symetrii, bo ona bardzo pomaga w wyznaczaniu kolejnych punktów. Czyli wiem, że równanie osi symetrii to jest x równe p, czyli sobie liczę p ze wzoru, że to jest minus b na 2a, czyli minus b to będzie 6, na 2a, czyli 2 razy 1 to jest 2, czyli 6 na 2 to jest 3. Czyli równanie osi symetrii paraboli by było x równe 3, czyli to jest taka prosta pionowa o równaniu x równe 3, czyli sobie taką kreskę najpierw rysuję. I teraz tak, wiem, że wszystkie punkty są względem tej osi symetrii symetryczne. Czyli jeżeli wiem, że tu mam ten punkt 5, to tutaj równo oddalony punkt, czyli symetryczny od tej osi, o tyle samo, będzie też przesunięty tu w drugą stronę, czyli jak tutaj idę o 3 w lewo do tego punktu, to tu jak pójdę o 3 w prawo, to będzie też punkt należący do tej funkcji, także mogę sobie tutaj wtedy narysować taką kulę. Kolejne co robię, to wyznaczam sobie miejsca zerowe tej funkcji. Tutaj w przypadku, gdyby to były inne postacie funkcji i nie miałabym tutaj tego współczynnika c, to mogę sobie punkt przecięcia z osią y wyznaczyć tak jak każdej innej funkcji, czyli za x jak dam 0, to też mi wyjdzie punkt przecięcia z osią y. Czy jakbym miała postać iloczynową bądź kanoniczną, to bym sobie za x dała 0 i to, co by mi zostało, to by był punkt przecięcia z osią y, czyli też te dwa punkty bym miała. Po wyznaczeniu tej osi symetrii byłby ten drugi punkt. Potem wyznaczam sobie deltę, ponieważ chcę mieć miejsca zerowe tej funkcji. No i z postaci ogólnej najlepiej miejsca zerowe mieć, wyznaczając właśnie deltę. Jak mamy na przykład postać iloczynową, to wtedy te miejsca zerowe widać właściwie od razu, a z postaci kanonicznej, jak chcemy wyznaczyć miejsca zerowe, no to tak samo jak innych funkcji, za y dajemy 0 i rozwiązujemy równanie, które nam tam wyjdzie. I to, co wyjdzie z tego równania, to są miejsca zerowe.
No i tutaj delta wychodzi 16, miejsca zerowe wychodzą 5 i 1, czyli nanoszę sobie kolejne punkty. Te miejsca zerowe, czyli punkty przecięcia z osią x. I teraz jeszcze, jeżeli znam już, gdzie jest wierzchołek, to jeszcze nie wiem, gdzie ten wykres będzie się zaczynał, bo tutaj już widać po tych punktach, tak, bo mam ten punkcik, ten i te dwa. Widać już, że ramiona będą w dół skierowane, tylko gdzie ten wykres się będzie kończył. Więc jeżeli wiem, że wierzchołek będzie w x3, to liczę wartość tej funkcji dla x3, czyli za x podstawiam tutaj trójkę, czyli tutaj trójkę i tu trójkę i liczę f od 3, czyli wartość funkcji w x3, a to będzie po prostu y wierzchołka. Czyli f od 3 dla tej funkcji wyjdzie minus 4, stąd wiem, że współrzędne wierzchołka będą 3 minus 4, czyli mogę sobie wtedy ten punkcik tutaj zaznaczyć. I już mając tutaj 5 tych punktów, bez problemu mogę sobie nakreślić kształt tej paraboli i już będę wiedziała, jak ona będzie wyglądać. Teraz mamy funkcję b i tutaj jest to też postać ogólna, czyli punkt przecięcia z osią y będzie tutaj minus 4, czyli to sobie nanoszę na mój wykres, czyli tu będzie ten punkt, tak? Liczę sobie P ze wzoru, czyli współrzędna x-owa wierzchołka, to wyjdzie mi minus 1, czyli sobie na x minus 1 tą oś symetrii rysuję. I jak już mam tą oś symetrii, to wiem, że skoro tu mam ten punkcik, punkt przecięcia z osią y, to skoro jest on oddalony o 1 od osi symetrii, to o 1 w drugą stronę będzie też kolejny punkt, czyli kolejny ten punkt, który też będzie do tej funkcji należał, będzie miał współrzędne minus 2, minus 4, więc mogę go sobie też tutaj ten drugi narysować. Później wyznaczam sobie miejsca zerowe. No i miejsca zerowe, no to liczę deltę, pierwiastki 2 i minus 4. Nanoszę je na wykres, wyszły ładnie liczby całkowite. No i na końcu, jak chcę wiedzieć, gdzie ten wykres się dokładnie będzie tutaj kończył, bo to jest ważne, ten kawałek, bo tam już do nieskończoności to te ramiona, czy bardziej trochę je narysuję na lewo, czy na prawo, nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia. Ważne jest, gdzie ten wykres będzie tutaj się zaczynał od dołu, stąd wiem, że to będzie Q tutaj, ten Y wierzchołka teraz szukam, czyli do wzoru funkcji za x wstawiam x wierzchołka minus 1, tak, i liczę, ile to będzie, czyli to będzie 1 druga razy minus 1 do kwadratu Czyli najpierw daję minus 1 do kwadratu, potem razy 1 druga, później minus 1 i jeszcze minus 4 i tak z takiego działania wyjdzie nam minus 4 1 druga, czyli wiem, że na minus 4,5 będzie y wierzchołka, czyli tutaj nanoszę sobie ten punkt. No i mam 4 punkty, nie 5 punktów, tak, bo mam te dwa miejsca zerowe. Tutaj mam punkt przecięcia z osią y, ten symetrycznie sobie odbijam, jak już mam oś symetrii i jeszcze mam wierzchołek. I to już mi wystarczy, żeby narysować tą funkcję. Tutaj do góry będą szły ramiona. Można sobie jeszcze wyznaczyć wartość tej funkcji w jakimś punkcie. Ja już akurat tego nie zrobiłam, ale na przykład można sobie jeszcze wyznaczyć f od 3, tak? Powiedzmy, ile wyniesie. I to będzie około 3,5. Więc jeżeli tutaj ten punkt bym miała jego współrzędną i bym wiedziała, że on dokładnie jest tu, no to wtedy symetrycznie, skoro wiem, że on jest oddalony o 4 od osi symetrii, tak? To na tej samej wysokości oddalone 4 będzie ten punkt i wtedy już mam dwa kolejne punkty. Dlatego ta oś symetrii jest taka przydatna, bo mając jeden punkt, wiem, że mogę go symetrycznie odbić i mam już wtedy automatycznie dwa punkty. Kolejne wykresy rysuję na tej samej zasadzie, według tego samego schematu, czyli wyznaczam punkt przecięcia z osią y. Jeżeli mam postać ogólną, to to jest ta ostatnia liczba c. Chyba żeby jej nie było, tej liczby bez x, no to wtedy jest to 0, czyli tutaj w szóstce sobie zaznaczam. Później bardzo ważna jest oś symetrii, czyli wyznaczam sobie jej równanie x równe minus 2, czyli rysuję tą prostą taką pionową w x minus 2. Wtedy wiem, że skoro tutaj ten punkt jest oddalony o 2 od osi symetrii, no to oddalony o 2 w lewo będzie ten punkt, czyli mogę sobie taki jeszcze nanieść. Później liczę sobie miejsca zerowe, czyli wyznaczam sobie deltę. Liczę pierwiastki, wychodzi minus 1, minus 3, czyli tutaj mam jeszcze kolejne dwa punkty. No i potem chcąc mieć Q, czyli Y wierzchołka, czyli gdzie ta funkcja się będzie tutaj zaczynała od dołu, no to liczę sobie wartość tej funkcji dla x minus 2, czyli jaki będzie y dla tego x minus 2, czyli wstawiam tu do wzoru funkcji wszędzie za x minus 2 i liczę ten y i on wyjdzie minus 2. Tu jest bardzo ważne, bo tu często się mylicie, że jak liczycie wartość funkcji dla jakiegoś x, to najpierw jest bardzo ważne, że musicie podnieść to do kwadratu, tak? A potem pomnożyć razy 2, a nie w żadnym wypadku odwrotnie, bo tutaj Wam się dosyć często zdarza pomylić, także tutaj na to uważamy. I pozostałe wykresy funkcji, to już Wam pokażę z tego zadania, narysowałam. Tu już nie będę tego omawiała, ponieważ to właściwie to samo, bo tu jest wszystko z postaci ogólnej i te wykresy Wam wysłałam narysowane, także możecie sobie je samodzielnie przeanalizować. Tutaj jest wykres na zielono, z ramionami w dół. Tutaj właściwie nie ma żadnej różnicy. Trzeba tylko to dokładnie powyliczać.
Czasami tak się zdarza, że na przykład jeżeli wyjdą miejsca zerowe jakieś ułamki, bo też tak może być, bądź pierwiastki, to wtedy mniej więcej oznaczamy, gdzie te punkty będą, bo jakoś zaznaczamy te miejsca zerowe, ale też możemy wyznaczyć dodatkowe punkty ze wzoru funkcji, czyli na przykład, żeby mieć jakieś wartości całkowite, można na przykład sobie policzyć wartość tej funkcji dla x1, tak? I sobie liczymy, jaki będzie wtedy y, czyli wyznaczyć też współrzędne punktów ze wzoru funkcji. Akurat w przypadku tych przykładów nie było takiej sytuacji, żeby było to potrzebne, bo na tyle udało się tych punktów w postaci całkowitej wyznaczyć, że nie musiałam tutaj wyznaczać dodatkowych ze wzoru, ale czasami można z tego skorzystać, jeżeli wyjdzie dużo takich punktów, które będą ułamkami. No i ostatni wykres fioletowy.